Cześć!
Siema, siema, z strony Ercia, ze mną jest.
Squeezy.
Zagrałem sobie dzisiaj w Skywarsy. Odcinka nie było na moim kanale dosyć długo. Spowodowane to było, spowodowa, spowodowane to było tym, że miałem w tym tygodniu dużo testów.
No ja też miałem testy. Jako...
Więc nie miałem czasu tak zbytnio nagrywać. Ty masz jak sobie portki, seriously?
Serio.
Ty masz to wykupione już itemy, czy jak?
Nie.
To tu miałeś w skrzynce, jaki farciarz. Całe życie na farcie. O fuck you, a mam itemy zajebiste. Hmm. A więc tak.
O, baby.
Daj sobie głośniej mikro. Głośniej gadaj po prostu.
Halo!
Halo, halo. Dobra. E, patrz na mnie, jak jestem wykokszony, nie?
O, baby.
Ja ci teraz pokazuję swojego skilla z łuku.
Cholera, prawie
Dostał, dostał. A prawie spadł. Squeezy, nie bij mnie.
nie biję cię.
Skąd ty masz perłę?
Mogłem przejść. Kupiłem.
Masz wykupioną, nie? Masz wykupione itemy. Co tam jest?
Ci mówię. O, chłopie, mam y, enchant.
Jak enchant?
Normalnie.
Stół do enchantu masz?
No.
Dawaj to.
Teraz mnie musisz pilnować.
Nawalam sobie butelki, dobra. Tutaj Squeezy idzie do nas jakiś free kill. Z jak sobie mieczem, ale spoko.
Luj mu, nie powiem w co. Masz jakiś miecz?
Nie ma miecza, to jest właśnie minus.
Ty nie masz miecza? Ja mam.
Nie.
Ja mam miecz, ale drewniany.
Ochrona dwa, nice. Ochrona jeden, nice.
O, masz jeden.
O, o, od, odporność przeciwko pociskami, nie wiem. Gram na hardkorze, nie znam się na takim czymś. Ja to tylko proty patrzę, że są proty, jak są proty, to jest fajnie. No kurde, drewno zbierz się.
Chyba.
Co?
Słuchaj, to kto się kopie? Ja czy ty? Ja ci mogę dać wszystko.
Zaczek... Ale co się klepie? Kurwa, o nie, o nie, weź mnie pil... Spadłem, dzięki. Mówiłem, weź mnie pilnuj.
<laughs> Przepraszam. Co, od nowa? Cięcie robię.
Nie, cięcie po prostu, nie? Dobra, mapa się zaczyna. Następna po cięciu.
Cholera! Klasa, klasa. Gówno.
A tu się klasy można, można wybierać?
No, Tak, ale musisz mieć końcu, ja mam dwadzieścia pięć.
A, piętna, a za piętnaście co można?
Gówno. <laughs>
Napra- Ej, naprawdę nic?
O, baby.
Ale mam itemy, ja walę. Mam siłkę dwójkę, kumasz to? Nie, zwykłą siłkę, ale mam siłkę, nie? Czuję się jak, jakbym miał takie coś na, teraz na M C H C, nie? Spoko, bym tak koksił.
Cholera, a ja mam takie dobre, że mam gówno.
To jest takie dobre, że gówna.
Tak. No po części mam diaksowy miecz, nie?
Ale właśnie nie, ale patrz jaki mam set.
A masz jeszcze coś?
Mm, nie. A go ścisnął. Ej, koło mnie nikt nie jest, to ja się tam tego wuję.
Ej, nie, ty mi pomóż. Pomóż mi, bo zaraz coś mnie zleci.
Chyba mnie coś zleci.
Jakie?
Ja nie mam farta do tej, do tej gry. Do tej minigry.
Dawaj.
Nice. Łuk jest. Co tu jest? O, mi się czapka przyda, to sobie wezmę czapkę.
No.
Szybkość też sobie wezmę.
Jajka trzeba brać.
Ja mam dla ciebie fajne budki, masz.
O, dzięki. Nie będę jedynym gównem. Uważaj, ja się kopię do następnej.
Spoko. Ja biorę tą stąd. Nice, natychmiastowe leczenie.
No ja też. Cholera, i co to jeszcze?
A ja będziesz miał jakiś diaksowy mieczyk, to dasz?
No.
Sorry.
Cholera.
Chciałem otworzyć skrzynkę.
Zesrałem się.
Spoko, przecież bym cię obronił, nie?
O, Ignac, wiesz jak mnie broni?
<laughs> Jak?
No rzuca mnie, bo nie czyta ników, nie?
Ja biorę teraz tą na dole.
Mądre rzeczy.
Nice.
Cholera, no. Ej, no to gdzie jest ta na dole?
No tutaj przecież jeszcze masz, nie? Truciznę komuś rzucisz, ale będzie, on ma spokojnie. Rzucisz sobie mu truciznę.
Jeszcze jedno się.
Ej, mam, zaczekaj, patrzę, czy mam na ciebie jakieś itemy. Co ty masz? Czy... Masz cały set, dobra.
Prawie cały. No tam już będzie nam plecy robił.
Trudno. To się go złapie, nie? O, ale ciulowe.
O, mam, mogę ci dać.
Możesz mi dać siłkę.
Ej, on idzie, dobra, idzie, już nam plecy robi.
Masz, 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 masz diaks miecz.
Nie, nie mam diaks miecza. Zrzucił mnie. <laughs>
Jak on mnie zabił? On miał kilaurę.
Ej, on... Ej, a mi się wydaje, albo mam flya z, z boselata. Dobra, cięcie.
Tak nie może być. Zawsze muszę być jakąś ofiarą.
Witam was po cięciu. <sighs> Znowu na pewno spadnę, nie? Spoko. Mam już jakieś easy itemy.
Cholera, gówno takie, że aż mi z dupy wychodzi.
Spoko, squeezy, nawet ja takiej w dupie, nawet tak, takiego czegoś to ja w dupie nie mam. Takiego czegoś, co ja teraz mam, nie? To jest takie gówno. W sumie tak czy tak wiem, że spadnę, ale to jest jakiś szczegół.
Musisz dać. O, wreszcie jakieś porządniejsze gówno.
Porządniejsze gówno. Można mieć porządniejsze gówno.
Bardziej klejone.
Jest łuk, jest, jest łuk. Znowu spadłem! Nie, dobra, ja kończę, to, <laughs> kończę ten odcinek.
Myślisz, że jesteś easy?
Nara.
Gdzie idziesz?
Pa.